Tym razem tylko dwa otwory czterometrowe, ale już wiadomo, że będzie ciekawie. E, no obecnie to tam wiadomo, jakieś tam zasypane e, dolinka, działka. Nasypy tu były już zbierane od kilkunastu lat. To jest dwa tysiące ósmy rok, a w dwa tysiące drugim mieliśmy tu. No, raczej to jest na moje oko staw. Dobra, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka, że... Moment, gdzie ja to mam? To jest czterdziesty czwarty rok, to zdjęcie. Jesteśmy w tym miejscu, czyli krawędź doliny przebiega w miarę tutaj po skosie równolegle. Tutaj też mi się wyda jakiś ciemniejszy punkt, no ale dobra, to przy tej jakości nie, nie, nie powiem, co to jest. No i wchodzimy na geoportal. Yy, nasza działka znajduje się tutaj, a tutaj, tak, to też chyba są nasypy, wydaje mi się, no ale dobra. Tak czy siak, tu powinna być w tym miejscu gdzieś droga. Jesteśmy w tym miejscu, widać, że ten jęzor nasypu wysunięty do samego kanału. I inna rzecz, trochę się przesuniemy. <clears throat> Tu, gdzie na pewno nasypów nie ma, mamy dno dziewięćdziesiąt pięć i osiem. No i na dnie przy kanale mamy już dziewięćdziesiąt cztery i dwa, czyli to jest jakieś metr sześćdziesiąt różnicy w tej części, gdzie będziemy wiercić. Zresztą no widać, że tutaj ten nasyp jest jeszcze dodatkowo przewyższony. To powinno o, w ten sposób nam tutaj schodzić. Czyli spodziewam się, jeśli tam by nie było stawu, około metra sześćdziesięciu nasypu. Dobra, jedziemy w teren, zobaczymy, jak to wygląda. Trzy metry jedynki, by się wydać może do gleba, no ale niestety jesteśmy na nasypie, więc to gleba nie jest. A poza tym pod spodem mamy tu otwory już podchodzące pod ilastę. Ale w większości piaszczyste, piasek gliniasty, tutaj częściowo z glebą, nawet wilgotny tutaj. Mogłoby się wydawać, że to gleba pierwotna, no ale nie, bo w tym głębiej wychodzą ślady spalonego drewna i kawałki cegły, ale gdzieś teraz wywaliłem. Dobra, jedziemy głębiej. Pierwszy metr w dół, kontynuuje nam się nasyp. Nasyp bankowo. Tu występują jakieś dziwne przewarstwienia. Widać rzucone tak bez ładu i składu. Tu trochę organiki, jakieś zwęglone drze-, drzewo. Dalej piasek wilgotny, ale też taki No to takie punktowe zabarwienia świadczą o tym, że to nasyp. Jedziemy dalej. Jest ciekawie. Drugi metr, opory nagle spadły. Dało się wciskać bez kręcenia. Na dwa dwadzieścia wchodzimy w warstewkę torfu. I tak ciężko uznać, gdzie jest granica między nasypami. No powiedzmy, że to jest gleba. Yy, znaczy gleba torfiasta, która była pierwotnie na powierzchni, a to wszystko jest nasyp. No, tu jest jakiś fragment niezbutwiałego drewna na wierzchu. Mogłoby to potwierdzać. Poniżej mamy takie namuły przewarstwione nawodnionym piaskiem. Tutaj dalej namuły, ale masa w tym jest organiki, takich mini korzonków, ale też to na świeże wygląda. No i to miejscami jest przewarstwione, tak jak tutaj piaskiem drobnym nawodnionym. To to tylko przemazę, ale tutaj dalej jest ta organika. Tu wchodzimy w takie utwory na... No to jest piasek gliniasty, glina piaszczysta, ale jeden wałeczek wychodzi bez problemu. I opory nie wzrastały tutaj w ogóle do samego końca powyżej dwudziestu barów. I czubkiem złapało znowu torf. Chociaż to bym się tym nie sugerował. Możliwe, że to ten torf, ten torf wyżej tutaj się zakleszczył, a, ta, a to było niżej na tyle słabe, że go nie przepchnęło. Ta, może tak być, że to tylko... No co by nie było, jest, średnio to wygląda. Jedyneczka tam była, jesteśmy przy dwójce. Tu się okaże, czy w ogóle będziemy robić trójkę, czy klient rezygnuje z zakupu. No a póki co pierwszy metr, no to ewidentnie nasyp. No to żeby jeszcze był piaszczysty, to tu mamy jakieś głównie, o fajnie, przewarstwienia ilastogliniaste, cegła, okruchy, no i na pierwszym cegła, więc nie ma o czym gadać, jedziemy głębiej. Drugi metr w dół, no tutaj to nie ma żadnych wątpliwości, że to nie jest grunt rodzimy. Nawet laik rozpozna, że coś tu jest nie tak. Dużo okruchów, cegły. No i co najgorsze, dużo w tym nasypie jest gruntów spoistych. Dobrze, jedziemy głębiej. Klient raczej zrezygnuje z zakupu. Drugi otwór praktycznie niczym się nie różni. No bo tam było ciężej uznać tą granicę, no tutaj ewidentnie mamy cegłę nagle na tych glebach torfiastych, torfie i poniżej już brak <coughs> śladów <laughs> ludzkich, wytworu ludzkich rąk. No i poniżej torfu, tak jak tam namuły, tutaj przewarstwione piaskiem drobnym. Delikatny skok był w okolicy trzech metrów, bo tutaj mieliśmy czysty piasek drobny. Znaczy czysty, ale dalej z tymi fragmentami korzonków yy, tych roślin, które to pierwotnie rosły na powierzchni. No a od trzy trzydzieści dalej to takie piaski gliniaste w stanie już wchodzącym w plastyczny. No to jest taki piaski gliniaste na pograniczu gliny piaszczystej, no ale mimo to dwa wałeczki w tym to jest, yy, to jest bardzo dużo.
No jeszcze pół biedy, gdyby te nasypy były na jakimś nośnym gruncie, no ale nasyp, nasyp to niedobrze, a pod spodem jeszcze gorzej. I mała aktualizacja po pomiarach wody wyszło, że woda podniosła się aż na metr sześćdziesiąt. No to jest osiemdziesiąt centymetrów powyżej tych torfów, więc wychodzi na to, że tu pierwotnie e, jednak przez większą część roku było jakieś oczko wodne, a nie, a nie suchy teren. Znaczy to chodzi o czas. Czyli no tak, czyli nam się uplastycznia od dołu pod naporem to wszystko, co tam wsypano. No, jak to w nasypie, nie, nie mamy pojęcia, co tam może być.